Szanowni Państwo, pamiętam powódź 1997 roku. Pamiętam wtedy Racibórz, pamiętam Opole, pamiętam Kłodzko, pamiętam Wrocław. Widziałem te ludzkie dramaty, kiedy ludzie tracili zdrowie, kiedy tracili życie, kiedy tracili cały swój majątek. Widziałem w Kłodzku ludzi, którzy stracili swoich bliskich. To była rzeczywiście powódź stulecia, to była rzeczywiście wielka powódź, która spowodowała ogromny dramat na wielkich połaciach naszego kraju. I wtedy ówcześnie rządząca lewica ustami premiera Cimoszewicza mówiła ludziom, trzeba było się ubezpieczyć. Podobnie jak prezydent Komorowski z Platformy Obywatelskiej kilka lat temu mówił, że woda ma to do siebie, że się zbiera, a potem spływa do innych rzek i potem do Bałtyku. To są zdania, które są nam obce. My zabraliśmy się bardzo ostro do roboty w 2016 roku, 2017 i 2018 i przeznaczyliśmy ogromne środki na budowę tego zbiornika tutaj pod Raciborzem. I dzięki temu zbiornikowi, to myślę wszystkim uzmysłowi, jaka jest jego waga, moglibyśmy ocalić Wrocław, Opole, Kędzierzyn, całą Opolszczyznę, Dolny Śląsk przed taką powodzią, jaka była w 1997 roku. Czyli skala, wielkość tego zbiornika, te 185 milionów metrów sześciennych, pomogłoby ocalić przed tamtą powodzią. Dzisiaj ten zbiornik jest gotowy. Dzisiaj mogę powiedzieć, że to właśnie nasz rząd przez ostatnie parę lat wykonał lwią część pracy, podczas gdy przez poprzednie 15-20 lat działo się tutaj niewiele i były same problemy. Tak jak mówiłem na progu wodnym w Malczycach, tak samo i tutaj. Pokazujemy skuteczność, pokazujemy realne działania. To, co broni Polaków przed nieszczęściem. Przed nieszczęściem Polaków bronią też nasze służby i dziękuję im za to. Naszym Ochotniczym Strażom Pożarnym, Państwowej Straży Pożarnej, naszym Wojskom Obrony Terytorialnej i naszym wojskom operacyjnym, które w różnych częściach Polski nawet dzisiaj pomagają naszym wspaniałym rodakom. Oby nie musiało dojść nigdy do takiej sytuacji jak w 1997 roku. Wtedy wraz z przyjaciółmi układałem worki z piaskiem na kilku wrocławskich wałach, rzekach, bo sytuacja była dramatyczna. Dzisiaj ten zbiornik w Raciborzu chroni przed taką wielką wodą, jak wtedy to nazwaliśmy, przed wielką falą, która szła na Kędzierzyn, Opole, Wrocław i dalej. I jesteśmy dzisiaj spokojniejsi, jesteśmy bezpieczni. Dzisiaj mogę powiedzieć, nie zostawimy żadnego obywatela samemu sobie. Działamy tak, żeby skutecznie zapobiegać przed wielkimi dramatami, jak ta powódź sprzed 20 lat, czy sprzed 23 lat i powódź sprzed 10 lat.